A teraz spotkamy się z człowiekiem niezwykle aktywnym, z człowiekiem, którego znam od bardzo, bardzo dawna, od kiedy pierwszy raz zorganizował imprezę w szkole ogrodniczej, a było to kwitnienie pewnego kwiatu. To był kwiat agawy, o ile się nie mylę. Facet w zasadzie w swoim życiu urządził bardzo dużo różnych imprez i ciągle je urządza. W naszym mieście to są imprezy kulturalne, to są imprezy ogrodnicze. Dariusz Gajny, dzień dobry, witam cię.
Hej, cześć.
No właśnie, aktywny człowiek zamknięty w czterech ścianach, czy jeszcze pracujący?
Jeszcze aktualnie pracujący. Troszeczkę w urzędzie się nazbierało w ostatnim czasie dokumentów do przerabienia, także na bieżąco staram się odkopać z tych wszystkich, można powiedzieć, zaległości wiosennych, no bo wiadomo, że wiosna budzi się wszystko do życia, więc tak samo i ogrodnik miejski ma o wiele więcej pracy. No ale oczywiście poza pracą spędzający czas w domu i tak samo z weekendami.
No właśnie, co można robić w domu? Czy to jest taki czas, w którym, kiedy tak aktywny człowiek jak ty jest zamknięty, czyta książki?
Więc to powiedziałbym, że to co wszyscy, że już wszystko wysprzątałem, wyprałem, pomyłem, ale przyznaję się szczerze, że tego jeszcze nie zdążyłem robić, ponieważ cały czas coś się dzieje, mimo tego, że jestem w domu. Nie zdążyłem jeszcze w tym czasie ani jednej książki przeczytać nawet. Nie wiem, czemu tak się akurat życie układa, że cały czas jest coś w domu do pracy, do robienia, a jak nie, to czasem nawet i powspominam sobie jakieś wakacje.
Bang!
It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Amen. It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Amen. Humidity's rising.
Czyli performer w pełnym tego słowa wymiarze. Z tego co pamiętam, to w zeszłym roku zrobiłeś taką imprezę, w której obszyłeś futrem swój własny samochód. Czy to prawda?
Mój samochód obszyty futrem wyjechał na ulicę miasta futrem dlatego, że był przerobiony na jednego dużego renifera, który ciągnął za sobą sani Świętego Mikołaja. I jeździliśmy po Bielsku i rozdawaliśmy ludziom cukierki 6 grudnia. Także zawsze się coś w moim życiu musi dziać i jakoś tą energię muszę spożytkować, jeżeli już nie na jakieś konkretne imprezy, to na jakieś wydarzenia, które zazwyczaj, przynajmniej mam taką nadzieję, przynoszą ludziom po prostu taki zwyczajny uśmiech na twarzy.
I tym uśmiechem dzielimy się z Państwem. Tym uśmiechem Darka Gajnego mówimy o tym, że zamknięci w domu wcale nie musimy się tak strasznie martwić. I jest wokół nas dużo radości, tej radości w nas, wewnątrz.
Darku, niektórzy ludzie imprezy sobie robią i na przykład piją razem alkohol przed ekranami. O tym oczywiście w telewizjach się nie mówi specjalnie, ale ty masz swoją osobistą bańkę, właściwie to nawet nie jedną bańkę.
Znaczy właściwie to nie, no mi każdemu polecam znalezienie jakiejś swojej własnej rozrywki, która jakoś nas tam w tym okresie rozweseli. No bo
<laughs> No tak, dziękujemy. Utonął w bańkach nasz kolega Dariusz Gajny. Dziękujemy Państwu za uwagę. No i oczywiście zapraszamy do dzielenia się swoimi własnymi małymi radościami z waszych zamkniętych domów.